Kiedy zimą tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku trwało Powstanie Wielkopolskie, w koszarach na poznańskich Jeżycach uformowano pierwszy pułk rezerwowy Strzelców Wielkopolskich. Żołnierze walczyli na froncie północnym Wielkopolski. Tuż po zakończonym zwycięskim Powstaniu Wielkopolskim żołnierze tego pułku zostali wysłani na wojnę polsko-ukraińską. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku pułk powrócił do Wielkopolski i został ulokowany w Krotoszynie. pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku pułk otrzymał nazwę sześćdziesiąty ósmy Pułk Piechoty. Wszedł on w skład siedemnastej Wielkopolskiej Dywizji Piechoty. W sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku pułk brał udział w bitwie z bolszewikami pod Warszawą. szesnastego sierpnia żołnierze sześćdziesiątego ósmego Pułku Piechoty zdobyli miasteczko Nasielsk. szesnastego sierpnia stał się świętem pułkowym. Po zakończonej wojnie polsko-bolszewickiej pułk powrócił do Wielkopolski, stacjonował w Poznaniu, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku jego miejscem był garnizon we Wrześni. W czasie zamachu majowego w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku pułk opowiedział się po stronie rządowej.
Stan osobowy sześćdziesiątego ósmego Pułku Piechoty wynosił mniej więcej tysiąc pięćset żołnierzy oraz około sześćdziesięciu oficerów. W okresie międzywojennym pułk brał aktywny udział w życiu miasta. Wielu imprezom organizowanym w mieście towarzyszyła między innymi orkiestra pułkowa. W domu żołnierza przy wrzesińskich koszarach odbywały się liczne imprezy kulturalne oraz sportowe. Latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku żołnierze sześćdziesiątego ósmego Pułku Piechoty przeprowadzali ćwiczenia w terenie. Kiedy wybuchła wojna, pułk wziął udział w wojnie obronnej. Szlak bojowy sześćdziesiątego ósmego Pułku Piechoty prowadził w kierunku wschodnim. Z Wrześni przez Słupcę, Zagórów, Konin, Koło w kierunku Kutna. Tam żołnierze brali udział w walkach między innymi pod Łęczycą i Piątkiem. dwunastego i trzynastego września pułk brał udział w walkach nad Bzurą. siedemnastego i osiemnastego września żołnierze przedostali się do oblężonej Warszawy. W czasie tych walk pułk poniósł ciężkie straty. Pułk brał udział w obronie Warszawy aż do jej kapitulacji dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pamięci sześćdziesiątego ósmego Pułku Piechoty we Wrześni poświęcony jest pomnik u zbiegu ulic Wojska Polskiego i Juliusza Słowackiego. Tam odbywają się uroczystości patriotyczne. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku na Polskę napadli jej sąsiedzi, Trzecia Rzesza Niemiecka oraz Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Już w pierwszych dniach września naloty niemieckie dotknęły także Wrześnię. Bomby niemieckie spadły między innymi na węzeł kolejowy we Wrześni. W trakcie bombardowania dworca we Wrześni zginęło trzydzieści dziewięć osób. Przy okazji zniszczona została także wrzesińska cukrownia. dziesiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku niemieckie wojska wkroczyły i zajęły miasto. Już tego dnia przystąpiono do eksterminacji Polaków. Wrzesińskie koszary zostały zajęte przez wojska Wehrmachtu. Wtedy to zginął Tomasz Miller, który pieszo podążał do kościoła. Został zatrzymany przez niemiecki patrol, a następnie został rozstrzelany na cmentarzu ewangelickim. Rozpoczął się terror niemiecki. Wzięto wtedy zakładników, między innymi przedstawicieli magistratu we Wrześni czy wrzesińskich Żydów. Początkowo, tak jak w innych miasteczkach wielkopolskich, planowano wykonać na rynku publiczną egzekucję. Jako miejsce przyszłych egzekucji wyznaczono las podmiejski Dębina. Tam zginęli między innymi Polacy przetrzymywani we wrzesińskim więzieniu. W życiu publicznym wprowadzono wiele ograniczeń. Wprowadzono godzinę policyjną, kartki na towary. Niektórych więźniów wywieziono do Fortu siódmego w Poznaniu, a także niektóre osoby trafiły w latach następnych do obozów koncentracyjnych. Wielu mieszkańców zostało z miasta wywiezionych na tereny generalnego gubernatorstwa. We Wrześni na stacji kolejowej utworzono obóz pracy dla Żydów. Wielu z nich zginęło tam z wycieńczenia, a niektórzy zostali zamordowani przez niemieckich oprawców. Niemiecki okupant podjął także walkę z Kościołem.
Świątynie zostały zamknięte. Do miasta niemiecki okupant sprowadził między innymi Niemców z krajów nadbałtyckich oraz Besarabii. Okres okupacji niemieckiej był ciężkim okresem dla mieszkańców miasta i ziemi wrzesińskiej. Wielu z nich przypłaciło to życiem, wielu z nich było w obozach koncentracyjnych czy w obozach pracy, wielu było na pracach przymusowych w Niemczech czy zostali wywiezieni do generalnego gubernatorstwa. Niektórzy także ponieśli swoje życie na terenach Związku Radzieckiego. Czas okupacji niemieckiej zakończył się w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wojska radzieckie zajęły miasto dwudziestego drugiego stycznia. Okupacja niemiecka we Wrześni zakończyła się w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wojska radzieckie zajęły Wrześnię dwudziestego drugiego stycznia. Jednak nie było to ostateczne wyzwolenie, ponieważ Polska dostała się pod panowanie kolejnego totalitaryzmu. Działający w okolicach Sokołowa Podlaskiego Leon Wesołowski wrócił w rodzinne strony do powiatu wrzesińskiego. Tutaj od razu wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku podjął przygotowania do walki z nowym systemem komunistycznym. Z byłych żołnierzy Armii Krajowej zorganizował grupę zbrojną pod nazwą Zielony Trójkąt. Nawiązał on współpracę z Leonem Najrzałem, który już wcześniej przygotowywał grunt pod ewentualne powstanie antykomunistyczne. Żołnierze podziemia antykomunistycznego działali na terenach ówczesnych powiatów wrzesińskiego, konińskiego, gnieźnieńskiego oraz mogileńskiego. Najbardziej spektakularną akcją było pomalowanie i zniszczenie pomnika żołnierzy Armii Czerwonej znajdującego się na skrzyżowaniu ulic Żwirki Wigury Armii Czerwonej we Wrześni. Za ten akt władze komunistyczne wydały na Leona Wesołowskiego wyrok śmierci. W związku z tym w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przypuszczono na grupę Zielonego Trójkąta i Leona Wesołowskiego obławę w Strzelnie. Doszło do strzelaniny na ulicach, gdzie Leon Wesołowski został ciężko ranny. Tam został pozostawiony jako przynęta na pozostałych żołnierzy. Zmarłego Leona Wesołowskiego pochowano ukradkiem na cmentarzu w Strzelnie. W tym czasie słychać było w lasach pod Strzelnem, że żołnierze podziemia antykomunistycznego oddają salwę honorową jako pożegnanie ich dowódcy Leona Wesołowskiego. Pamięć o żołnierzach podziemia antykomunistycznego przez władzę ludową była niszczona. Dopiero w ostatnich latach pamięć o żołnierzach podziemia antykomunistycznego przywrócono do świadomości społecznej. Co roku pierwszego marca we Wrześni obchodzone jest święto żołnierzy wyklętych, czyli tych, którzy mieli zostać zapomnieni. Na budynku dawnego więzienia przysądowego została odsłonięta tablica pamiątkowa poświęcona żołnierzom Zielonego Trójkąta.